Ojeju, ale mi się dobrze spało, normalnie tak, tak pachniało mi słodko i w ogóle. Wiesz, Kitek?
Muffinka, my jesteśmy na statku. Jak ci słodko pachniało, no.
No jak słodko, no jak woda jest czekoladowa. To jest morze czekolady.
A wziąłeś Cuksusia gdzieś? Bo, bo nie mogę go znaleźć. Wstałem przed tobą i nie mogę go znaleźć.
No jak zasypialiśmy, to tutaj gdzieś był. Cuksuś, halo?
Muffinka!
Co?
Coś tu się stało, zobacz, zobacz.
Nie strasz mnie, poczekaj, bo tutaj się ten statek kiwa. Co?
Zobacz, to są węże.
Kitek, weź nie podchodź. Kitek, nie podchodź, przestań, no przecież ci jeszcze...
To jest myszka.
Jak to myszka? Jesteś pewien?
Żelowa myszka.
Żelkowa? Mogę ją gryźć? Chodź do mnie, ugryzę, coś spróbuję. O nie! Zalało nas! O nie! Czekolada, choć upijemy, to będzie mniej.
Muffinka!
Upijemy!
Wow, nie wypijesz tyle czekolady, to jest niewykonalne, Muffinka. Nie da się tyle wypić czekolady.
Warto było spróbować, no nie?
Serio?
<laughs> Jeśli lubicie czekoladę, koniecznie zostawcie kciuka do góry.
Muffinka, a jeżeli chcecie dołączyć do teamu Muffinek, to też zostawcie kciuka do góry. Słuchajcie, Muffinka, Muffinka, serio zapakowałeś arbuza do statku? Naprawdę?
O, widzisz to właśnie, co jakby mi <laughs> brakło?
Tak, tak, w krainie cukierków brakłoby ci jedzenia. Słuchaj, idziemy szukać Cuksusia. O, o.
O, pyszne. <laughs> Musiałam sobie jeszcze troszeczkę wziąć.
Udało się. Cuksuś, może u siebie w domu jest, ej.
Ale myślę, żeby nas zostawił na... <gasps> Czekoladowy kurczak! Chodź, ugryzę cię w puperito!
Nie, nie możesz go gryźć, no przecież.
Dobrze, nie jem mięsa, ale to ciężko powiedzieć, czy to mięso, czy to czekolada. Kitek? A tu, tu, tu nie ma mostu? Jak ja tam mam? Ja mam przepłynąć?
Dopłynąć morzem czekolady.
Jupika jej!
Ja płynę. Gdzie ty jesteś? Halo? No nie widzę cię. Halo?
Tu.
O, cześć, ja już jestem na brzegu.
Gdzie? A tu!
Do brzegu płyń.
Dobra, to poczekaj.
Do brzegu! Zniknęła. O, jest, jest! Nie, nie ma jej. Gdzie ona jest? Pewnie pije tą czekoladę, typowa Muffinka. Muffinka? Muffinka?
A, pyszne.
O, jest! Ja cię kręcę, nie strasz mnie tutaj. Cuksuś, gdzie jesteś? Czekoladka, miam, miam, miam.
To są drzewa, jak te rurki takie do lodów, wafelkowe.
Ty nie wiedziałaś, że to są waflowe drzewa? I myk, ile wafelków. Wafelek.
O, jakbym wszystko zjadła.
On ma dziurę. Ja nie mogę tam wpaść. Magiczny wafelek, zobacz.
Kitek, odwróć się. Ty masz czekoladę na plecach, a ja mam...
No, no tak, no przecież jesteśmy w takim pięknym mieście, kraju. Halo, Cuksuś. W ogóle, co chciałem złożyć zażalenie, bo zobacz, Cuksuś zamiast zbudować coś z czekolady, to on z kamienia i drewna użył, co za głuptas.
Przecież tu jest żelek. Kitek, tu są żelki.
No, to, to są żelki, ale u góry widzę kamień, no i drewno.
I laski cukrowe, no genialne. No może mu nie starczyło, no nie widzisz, że ma dookoła trochę tego dużo, dobra, moja teoria.
Cuksuś, gdzie jesteś? Halo?
Cuksuś, chodź, pobawimy się. Chodź, mamy tu dużo słodyczy, jakoś pusto ma w tym domu.
Halo, Cuksuś, może na grzybach jest, halo.
O, O, tu są schody. Chodź, może na górze jest.
Mufinka, Mufinka, pamiętasz jak byliśmy na tej górze?
O, tu jeszcze nie byłam.
Gdzie ty jesteś? Halo?
Poczekaj, no szukam cuksusia, daj mi chwilę, cuksuś. No chodź, nie wygłupiaj się.
No nie ma go, przecież widzę.
O, cześć, hej, Kitek.
Siema, halo?
<laughs> Widzę cię.
E, Mufinka, właśnie tam na tamtej górze, ty widzisz tą górę? Czy nie widzisz?
No widzę coś tam, nie.
Tam dalej, gdzie byliśmy wcześniej.
To co z nią?
Tam się coś buduje, może to Cuksuś tam coś buduje.
Czekaj, może nam niespodziankę robi. On jest taki słodki, że na pewno to jest niespodzianka dla nas.
Wiem, może on buduje Cuksusiowe królestwo.
<gasps> Ja, gdzie ty jesteś, Kitek?
Na górze! Tutaj!
A tu, dobra, to poczekaj chwilę.
Czekolada ci spadła z drzewa! Ale magia! O ja cię!
Taką jesień bym poprosiła u nas w kraju, bo to by było super. W Mufinkowie.
O, cześć, ej, co, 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 i, tam, tam, tam widziałem, zobacz, zobacz co się dzieje. Tam to nie stało.
Gdzie?
Tam, no tam, zgubiłem się, przepraszam, nieważne.
No właśnie nie widzę, co ty mi pokazujesz.
Tutaj za mną, widzisz mnie?
Nie, znaczy tak, ale nie widzę, co ty mi... No gdzie mi to kosisz? To są pyszności.
A, kurczak, kurczak mnie goni, ja!
To prędzej ty goń kurczaka, on jest z czekolady.
Nie, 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 on chciał mnie udziubać.
To jak takie kurczaki na Wielkanoc, tylko że się ruszają. Ale można je zjeść, bo są czekoladowe.
Tego tu nie było.
Nie było?
Tego tam nie było, Mufinka.
Tego nie było. Kitek, co to takiego?
Tylko jak tam wejść?
No to poczekaj na mnie, no jejciu, strasznie się kleję do tego podłoża, co wolniej pływam, no bo to pływam, chodzę, no bo czekolada. Lukier, teraz czas na lukrową krainę. Au, au.
Jestem za mały. O, jest, dobra, tutaj wafelkiem się podsadziłem. Chodź, po wafelku będziemy skakać. I to jest za wysoko.
Faktycznie.
Jej, tak się nie da tam wejść. Halo, halo. Dobrze, że wafelki mam.
Kurczaczek biegnie za nami. Chodź, kurczaczku, pobawimy się.
Wafelek.
Wafelek.
O nie, znowu ta mysz.
Wafelek.
Faktycznie to są wafelki, nawet mają dziurkę w środku, ale nie mają czekolady.
Trzeba tam nalać czekoladę.
Masz, Mufinka, buduj się z wafelków, buduj się z wafelków.
O, dziękuję.
Do góry wafelki buduj. Idź mi stąd, kurczaczku, no. Kurczak mnie troluje, Mufinka.
Ło, brawo, padłam.
Poszedł stąd. No, idź. O nie, nieważne. Jak to spadłaś?
Nieważne. Kurczak mnie zrzucił, tak, to dlatego. No posuń się, kurczaku!
Ja idę do góry wafelkiem. Wafelkowe budowanie. Je. Mufinka znowu się zgubiła, no widzowie, no.
No kurczak, posuń się, no!
Co, co, halo?
A, bo ja nie to klikam. Nieważne. Nie było rozmowy.
Siema, dawaj do góry! Nie no, to tego to ja nie widziałem. No tego to jeszcze chyba nikt nie miał, no normalnie.
Czekaj, bo jestem głodna, muszę zjeść. O, zjemy jeszcze pierniczki, bo ze świąt zostały.
To jest cegła z czekolady.
Mogę ją zjeść?
Nie, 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 nie.
Ej, no weź, no tylko spróbuję. Nikt nie zauważy, Kitek. O matko, kurczak nas polubił. Myszka żelkowa! Widziałam cię.
O, o.
Kitek, czy ty właśnie zjadłeś?
Przepraszam, wylizałem całą dziurę!
Zabroniłeś mi, no! O kurczak, hejka! Nie mieszczę się tam, nie mieszczę. Czekaj, to jeszcze tą czekoladę, no co tu się tutaj...
No to, to, to nie jedz tej czekolady.
Ja tu próbuję wejść. Dzień dobry, Cuksuś!
Patrz, ile watocukrowych owieczek. Jak tu jest słodziuko. I żelkowe myszki. O, kurczak to robi kurczak.
Czy to jest muffinka? To jest lukier! To jest lu... O, ja cię kręcę! O, wow!
Skoro to jest płynne, to może być ciepłe.
O nie, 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 gorący lukier i gorąca czekolada, ja...
Fontanna lukru i czekolady.
To tutaj się produkuje.
Muffinka!
Co?
Chodź tu szybko to zobaczyć! Patrz! Zobacz tutaj, co znalazłem!
Jajo czekoladowe?
Czekoladowe jajo!
Kinder niespodzianka, myślisz, że to jest?
No, no, nie wiem, no to otwórz, otwórz, dawaj, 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 dawaj!
Dobra, a jak mam to otworzyć?
No nie wiem, to tak, rzuć, rzuć!
No nic się nie stało.
Nie tak, muffinka, tak! Da się je zjeść!
Nie jedz go!
Dawaj, dawaj, ty zjedz.
Ja? Dobra, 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 uwaga.
Bo jak coś się stanie, to będzie na ciebie.
Uwaga, jesteś gotowy? Gotowy jesteś?
Ja zjem zwykłą czekoladkę.
Uwaga, go jem.
No, dawaj, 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 dawaj.
O, no wiem.
Bekłaś. A! <laughs> Wow, kolejne jajko!
To one składają, myślisz? Te kurczaki.
Ej, zobacz, co się dzieje! Z białej czekolady też składają.
Ale mega! Pyszności!
Mufink, czemu tam coś stoi?
Co? Gdzie?
No tam jakiś zamek jest!
To? Może chatka z piernika? Patrz, jeszcze takiej nie było tutaj.
Nie, to, to wygląda bardziej jak jakiś wielki zamek?
Z piernika.
Gdzie jest piernik? Ale gdzie ty jesteś? Muffinka znowu zniknęłaś. A tutaj jesteś, chodź.
A ty gdzie jesteś?
No tutaj się wtopiłaś, jesteś różowa, to wszystko jest różowe.
Ale ty jesteś czekoladowy i to wszystko jest czekoladowe. O, masz jajko na plecach.
Ej.
Jak słodko.
No bo jest smaczne.
Myślisz, że Cuksus siedzi w tym zamku?
Czy ty to widzisz?
Żelkowe misie to są Haribo! Na sto procent to są Haribo!
Haribo smak radości. Nie gryź go, chłopcie.
Nie! <laughs> Ugryzę go.
I co, dobry był?
Ja chyba jestem w team pianki. Jesteście w team pianki czy team żelki? Napiszcie.
Oni chyba mnie lubią, zobacz, patrzą się na mnie.
A może chcą cię zjeść, bo myślą, że jesteś z czekolady.
Nie, nie, no żel, żelkowe misie chciałyby mnie zjeść.
No ja nie wiem.
Ej, w sumie Mufika, Mufika. Ja ostatnio jadłem żelkowe misie. Aaaa!
To jest zemsta żelkowych misi, ale ich jest dużo.
O!
W tylu kolorach, jak super.
Halo, dzień dobry. To jest wioska misiów pewnie.
Żelkowych misiów.
Cuksuś. Właśnie, gdzie jest Cuksuś? Cuksuś! Halo!
Łomatko! A! Kitek, pomocy! O!
Mufika, uciekaj, uciekaj, uciekaj!
To było straszne!
Uciekaj, uciekaj, uciekaj dalej, uciekaj!
Uciekam!
Gonią mnie!
Co się stało?
Dalej, dalej, szybko! Nie, nie w tą, nie w tą, nie w tą, uciekaj! <laughs>
Czemu one nas gonią?
O nie, szybko uciekaj!
Kitek, czemu one nas goniły? Co to było?
O, dalej nas gonią, Mufika!
To dlatego Cuksuś zniknął na sto procent!
Mufika, one chyba usłyszały, co powiedziałem, że jadłem wcześniej żelkowe misie.
Jak ja cię, Kitek, zaraz palnę!
Ała, to boli! A, zjem sobie czekoladowe jajko. O, od razu mi lepiej. Ja, Mufinka, myślę, że te misie porwały Cuksusia.
Żartujesz sobie? Nie mów takiej rzeczy! Przestań, kurczaku, co ty też chcesz mnie tutaj pokonać? A sio!
Kurczak też jest w to zamieszany, aż zniósł jajko.